Układ papilarnych dróg dzieli mapę rąk. Łańcuch mokotowskich piór nie skąpi podłych klątw.
Witajcie tylko na musicdotytv, z tej strony Mikołaj Gwozda.
I Radosław Stefański, znajdujemy się w sali kameralnej imienia Zbigniewa Stepka w Radiu Lublin. Naszymi gośćmi jest zespół Lilly Hates Roses. Cześć.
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 W składzie Kasia Golomska i Kamil Durski.
No, Radek, zaczynamy.
Wydaje mi się, że tak. Pierwsze pytanie. Opowiedzcie o swoim pierwszym spotkaniu w Toruniu.
Kamil?
Spotkaliśmy się na przeglądzie piosenki. Ja występowałem tam ze swoim zespołem rockowym, a Kasia była solistką. I spotkaliśmy się na backstage'u. A wtedy gdzieś z tyłu głowy miałem pomysł na to, żeby zrobić zespół, w którym wyjątkowo nie będę darł mordy. I najlepiej, żeby to był duet, a który też słuchaliśmy dużo takiej muzyki jak Sufjan Stevens, Bon Iver i tak dalej, więc też tak to było naszą inspiracją bezpośrednią do zrobienia tego projektu. No, poznaliśmy się na backstage'u przed koncertem Ewy Farnej. O.
Tak.
No proszę.
Tak było. <laughs>
Tak było.
No i to zaowocowało całym projektem, tak?
No. Tak, niedługo później Kasia miała możliwość nagrania piosenki w studio i zadzwoniła do mnie, czy nie chcielibyśmy czegoś tam właśnie zarejestrować i przyjechałem do Torunia i spotkaliśmy się, poszliśmy do studia naprawdę na godzinę chyba, nawet nie całą, razem z założeniem strun.
Mhm.
40 minut nawet.
Tak, i wtedy zarejestrowaliśmy Youth. I wracając do domu, pomyślałem sobie, że w sumie ten utwór jest na tyle spoko, że czemu nie zrobić z tego całego osobnego zespołu, a nie tylko takiego muzycznego skoku w bok.
Mhm.
No.
Właśnie chciałem się zapytać o Youth, bo było to rozsyłane wszędzie, na przykład do Meli Koteluk.
Tak, Mela dostała to wtedy, no.
No. I czy chcieliście, to był wasz taki plan, że roześlemy wszędzie i to może się przyjmie, może nie? Czy to, wiecie, oczekiwaliście więcej? Może zaskoczyliście się, że na przykład Mela to polubiła, czy wiecie, jakiś odzew był?
Wysłaliśmy to, wiesz, wysłaliśmy do różnych znajomych, też z nadzieją na jakąś opinię, konstruktywną krytykę i tak dalej.
No.
Wysłaliśmy to też do różnych rozgłośni radiowych, między innymi do KEXP, która zaczęło to w ogóle grać wtedy, więc to było dla nas niezłym zaskoczeniem.
Wow, to jest szok.
<laughs> To był niezły, niezły strzał. No, nie było chyba jakiegoś takiego wyrachowanego planu, co by nam mogło dać te wysyłanie piosenek, no ale wiadomo, że no, muzyka się robi zazwyczaj dla kogoś innego niż dla siebie tylko, więc dlatego też chcieliśmy ją rozesłać do jak największej ilości osób, po prostu tą piosenkę.
No.
No niedługo później zgłosiła się do nas wytwórnia Next Pop, z którą się koniec końców nie podpisaliśmy, ale podpisaliśmy się z Sonym jakieś pół roku później.
Tak.
Tak mniej więcej.
No właśnie powiedzcie, bo czy zainteresowanie mediami amerykańskimi było, spodziewaliście się tego, czy było to dla was właśnie pewne małe, dobre zaskoczenie?
Nie, no to było dla nas totalne zaskoczenie. W ogóle jakby nagrywając pierwszą piosenkę nie byliśmy do końca pewni, czy coś będzie z tego dalej. Nie wiedzieliśmy w sumie, jak to się potoczy i tak naprawdę podpisywaliśmy kontrakt, nie znając się jeszcze w sumie. I w ogóle pojechaliśmy w pierwszą trasę, nie znając się, byliśmy dla siebie raczej obcymi ludźmi. Więc jakieś takie reakcje, że to jest ekstra, wszystkie były dla nas zaskakujące, ale bardzo miłe oczywiście.
Mhm. Chciałem właśnie jeszcze spytać, bo ja jestem wielkim fanem KEXP, ja to mówię tak, wiecie, po ludzku kexp, bo nie chce mi się jakoś po angielsku mówić. Dla mnie to jest tak legendarna i cudowna sprawa, że fakt, że nie dość, że puścili waszą piosenkę, to jeszcze ona była podobno piosenką tygodnia, tak?
Chyba dnia, nie przesadzajmy, chyba dnia, no.
Dnia? No. Ale no to sam fakt, to jest po prostu magia.
No fajnie, wiesz co, bo to się wiąże też z tego, że po prostu jako licealista miałem kontakt z jedną z redaktorek KEXP, typu 10 lat temu to było, pisałem maile do nich, że są ekstra i że słucham ich audycji i to była Cheryl Waters.
Mhm. Mhm.
I od tego czasu po prostu podsyłałem jej jakąś polską muzę po prostu, wiesz, bo ona była ciekawa. Później odkryła Off Festival i przylatywała w ogóle do Polski na Offa i tak dalej.
Tak, w tamtym roku przylatałem.
No, ona już tam praktycznie co roku jest w zasadzie na Offie. No i też jak zrobiliśmy ten utwór, to pomyślałem sobie, że dlaczego nie, jeśli jej wysyłałem Paulę i Karola, wysyłałem jej Elenę Valentino, jakieś takie rzeczy, które są spoko z Polski i też pomyślałem, że w sumie mogę też wysłać moją muzę. No i jej się spodobało.
Mhm.
I
A to czy, nie wiem, czy możecie to zdradzić, ale jest w planach, żebyście zagrali na Offie w tym roku?
nie wiem, szczerze mówiąc. Miejmy nadzieję, że może się uda, no ale jeszcze.
No, bo KEXP podpisało jakąś umowę, czy tam współpracę z Offem Festivalem, no.
Tak. Mają nagrania też teraz od zeszłego roku, nie?
No właśnie, no właśnie.
Polskie zespoły nagrywają się na Offie. Nie wiem, czy nie jesteśmy za mało, nie wiem, czy jesteśmy offowi w ogóle, więc <laughs> to może też być taka trochę przeszkoda.
Znaczy offowa muzyka jest tak zróżnicowana, że ktoś powie, że tak, ktoś powie, że nie.
No. Nie wiem, czy nie jesteśmy zbyt trochę popowi na offa. No ale spoko, my zawsze jesteśmy na offie, znaczy bardzo często jesteśmy na offie po prostu jako widzowie. No.
Tylko jak usnuć plan w labiryncie prób utrzymać puls.
Kamil, opowiedz, <laughs> opowiedz, Kamil, o pewnym wydarzeniu, które miało miejsce, mianowicie o tym, że podobno nie odbierałeś telefonów od przedstawicieli Make More Music pod pretekstem, że byli to telemarketerzy.
Radku. Szczerze mówiąc, po prostu nie odbierałem, bo wtedy miałem taki głupi zwyczaj nieodbierania telefonów, których nie znam i po prostu no to jest, no to było tak, że Wysłaliśmy tą piosenkę do Make More Music, chodziło o Youth, wysłaliśmy do Make More Music tą piosenkę i te eliminacje już trwały w zasadzie, więc nie liczyliśmy na to, że weźmiemy w ogóle w tym udział.
Też tak mam, to jest czasem dobre, a czasem złe.
I potem okazało się, że ta piosenka w ogóle doszła do finału bez naszej eliminacji, więc to było super. I oni do nas próbowali się dodzwonić. Ja tak cały czas odrzucałem te telefony, aż w końcu odebrałem i pani mi powiedziała, że jesteśmy w finale. Ja, jakim finale? Czego finale, nie? Make More Music, pan się zgłaszał i tak potem myślałem, tak, faktycznie, chyba zgłaszałem nas na to, a to nie jest tak, że to już trwa. Tak, tak, ale macie przyjechać i w ogóle już finał teraz, nie? No i przyjechaliśmy i się udało to wygrać. To było totalne zaskoczenie, bo dowiedzieliśmy się o tym chyba w poniedziałek, a we wtorek
No.
Tak.
pojechaliśmy po prostu. To był jeden z naszych pierwszych, jeśli nawet nie pierwszy raz, kiedy byliśmy razem na scenie. To był pierwszy bądź drugi raz, kiedy w ogóle byliśmy na scenie.
No, początek.
A przyjemny bodziec, nie? Że tak chce się działać dalej.
No, bardzo fajny. No wiesz, no zespół miał wtedy 2 tygodnie i 2 piosenki, nie?
No.
Czy tam 3. I wtedy mieliśmy już kontrakt płytowy, więc to było całkiem ekstra.
Ja potem kilka miesięcy później odkryłam w tym folderze inne na Facebooku właśnie wiadomość od jakiejś dziewczyny. Cześć, nie możemy się z wami skontaktować, nie możemy się do was dodzwonić, jesteście w finale, a my już wtedy chyba mieliśmy kontrakt podpisany.
O, okej.
<laughs>
Tak, tak, to było śmieszne.
No, to właśnie odnośnie piosenek, to nagraliście pierwszą płytę. Zauroczył mnie fakt, że nagraliście to na taśmie.
Tak, na taśmie.
Ale też powiedzcie, czym się inspirowaliście odnośnie tej pierwszej płyty. Co was jakoś tak właśnie...
Czym się inspirowaliśmy, Kasiu?
No właśnie tak jak powiedziałeś, wtedy słuchaliśmy takiej muzyki w stylu Bon Iver, Sufjan Stevens, jakieś, nie wiem, The Paper Kites, takich zespołów słuchaliśmy wtedy, ale to się bardzo często zmienia.
Mhm.
Bonnie Prince Billy.
<laughs> To się bardzo często zmienia i ciężko powiedzieć, czym konkretnie się inspirowaliśmy. Nie, nie, na przykład dużo ludzi nas porównuje do Angusa i Julie Stone'a, my znamy jedną piosenkę tylko,
Mhm.
Której graliśmy cover?
Mhm, mhm.
której graliśmy cover. Nie znamy więcej.
A zagracie dzisiaj?
Nie, nie.
Nie?
Nie, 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 nie.
Okej. A, no.
Inspirowaliśmy się też Maćkiem Cieślakiem trochę podczas nagrywania tej płyty.
Okej.
On jest producentem, który potrafi wydobyć z człowieka takie pokłady energii, o których nie masz w ogóle pojęcia, że jesteś w stanie zrobić takie rzeczy i to jest fajne, bo jakby nie było jednostajnej inspiracji ani od razu obranego kierunku, w jakim powinna się poruszać produkcja tej płyty, tylko kombinowaliśmy i ten sound płyty powoli się kreował, po prostu używając tych starych mikrofonów, starych taśm, starych instrumentów, wszystko zrobiło się taką bardzo vintage'ową produkcją koniec końców.
A skąd właśnie pomysł nagrania na taśmie? Bo to jest takie niecodzienne dzisiaj. Ja w ogóle uwielbiam sam fakt, że ktoś może właśnie nagrać na taśmie.
Nasza muzyka wtedy pasowała do takiego właśnie analogowego klimatu, wydaje mi się.
Mhm.
I no Maciek Cieślak stał się częścią zespołu na czas nagrywania płyty.
Wtedy chcieliśmy, żeby to tak brzmiało właśnie bardzo przytulnie i ciepło. No ale przy drugiej płycie już musieliśmy używać trochę technologii, bo byśmy się zamęczyli chyba.
Mhm.
<laughs> Byśmy mieli za dużo roboty, gdybyśmy chcieli też to nagrywać na taśmę. <laughs>
Układ papilarnych dróg, łańcuch mokotowskich biur. Układ papilarnych dróg, łańcuch mokotowskich biur. Układ papilarnych.
Chcielibyśmy sprzedać o drugą płytę? Chcielibyśmy.
No właśnie tak nawiązując do drugiej płyty, a dokładnie pewnej postaci, z którą można ją skojarzyć, mianowicie mowa tu o Bogdanie Kondrackim, jako właśnie producent drugiej płyty Mokotów. Patrząc na ludzi, którzy go otaczają, z kim współpracował i współpracuje nadal, czy sposób, w jaki wpłynął na wasze brzmienie, spełnił wasze oczekiwania?
Jak najbardziej, jest świetnym producentem.
Czy jest to tak, jakbyście chcieli, żeby było?
Tak. Lubię nasze płyty, obie. Uważam, że brzmią tak, że jestem z nich dumny, więc Bogdan Kondracki jest zupełnie innym też człowiekiem niż Maciej Cieślak. Jest gościem, który też pozwala sobie na technologię. Pomimo tego, że też ma raka z różnego rodzaju kompresorami, saturatorami, ma też tam preampy od Niveboarda i w ogóle, także tam jest też dużo fajnego sprzętu.
Mhm.
No ale nie jest takim vintage'owcem na pewno jak Maciek Cieślak, bo on nawet nie ma komputera, Maciej. Już teraz sobie kupił, bo widziałem, bo mamy w ogóle salkę w drzwi z jego studiem, tam gdzie nagrywaliśmy naszą płytę, więc czasami do niego wpadamy, żeby się przywitać i teraz zauważyłem, że ma kompa.
Na przysłowiową kawę.
No, na kawkę, tak. No, ale w każdym razie, no, Bogdan Kondracki jest producentem, który potrafi przez cały proces nagrywania płyty mieć zupełnie otwartą głowę i nie boi się jakichkolwiek eksperymentów brzmieniowych. Dlatego też przy nim podjęliśmy decyzję, żeby było trochę shoegaze'owo nawet momentami.
Bogdan mówił, że nie robił nigdy shoegaze'u i sam był ciekaw, co z tego wyjdzie tak naprawdę.
Mhm.
Też był zajarany. <laughs>
Tak, Bogdan to jest bardzo kochany człowiek.
Słuchajcie, chcielibyśmy już kończyć, bo macie za chwilę koncert. Chciałem was teraz spytać dwa ostatnie pytania, tak dosyć banalne, ale jestem ciekaw.
Tak.
Zagraliście wiele tras koncertowych i jaka jest najfajniejsza, najśmieszniejsza, może najciekawsza historia z tej trasy? Macie taką? Na pewno jest taka, na 100%.
<sighs> Graliśmy kiedyś w kościele protestanckim w Berlinie, bo nasz znajomy jest protestantem, mieszka właśnie w Berlinie, z Niemcem i zapytał się, bo mieliśmy akurat wtedy koncert też w Berlinie i zapytał się, czy nie chcielibyśmy zagrać też na mszy i zagraliśmy i było fajnie, chociaż w momencie, kiedy śpiewałem Your Prophets Are Dead w Youth, to tak chyba
O tym mówię właśnie.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale nie, spoko.
Nie, no było okej. Też pamiętam, jak spaliśmy w kawiarni w Warszawie przed koncertem w Trójce. To też było śmieszne, bo wtedy jeszcze nie mieszkaliśmy w Warszawie i było tak, że musieliśmy przenocować się gdzieś, a nasz znajomy ma na ulicy Hożej ma kawiarnię z klubem wspinaczkowym.
Pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy.
Tak, kawiarnię Crux. No i w każdym razie, no tam nocowaliśmy na kanapach w kawiarni, trzeba było o 6 rano wstać i otworzyć pracownikom i wpuścić ludzi. A następnego dnia graliśmy w Trójce, nasz pierwszy koncert wtedy. Było bardzo fajnie.
Tak, tak. <laughs>
Bardzo fajna scena i odnośnie całe to pomieszczenie wygląda prawie jak tutaj w Radiu Lubin, nie sądzicie? Tak, takie kolorki i tak dalej.
Tak.
No, kiedyś byłem na Terrific Sunny, także no, fajne chłopaki, <laughs> pozdrawiamy.
Tak, chłopaki.
No pewnie.
<laughs> Dobra, i ostatnie pytanie?
Pozdrawiamy.
Właśnie tak kończąc, powiedzcie, jaki artysta, muzyk, zespół, ktokolwiek, kto najbardziej wpłynął na wasz rozwój muzyczny? Jak myślicie?
Jedna osoba.
To jest trudne pytanie.
Znaczy nie musi być odnośnie dwóch osób, ale jeżeli tak macie taką jedną osobę.
Każdy.
Ja zawsze chciałam mieć kogoś takiego, ale
Strzelić po prostu, wiesz, jeden pierwszy, co ci przyjdzie do głowy. To jest trudne pytanie.
to jest trudne pytanie. Dobra, strzelam Flaming Lips, teraz mi przychodzi do głowy jako pierwszy.
Okej.
Nie no, dla mnie chyba Kurt Cobain. Chyba tak.
Było widać.
<laughs> Nie, chyba jednak to jest płyta, która zmieniła. Czy to jest zespół, który zmienił moje postrzeganie muzy po prostu.
Okej.
I ostatnio oglądaliśmy nawet Unplugged to sobie razem, więc kurde, to się w ogóle nie starzeje.
Chociaż nie, u mnie w sumie tak konkretnie Bon Iver, ta płyta For Emma Forever Ago była właśnie taką ważną płytą, bo jak ją usłyszałam, to wtedy stwierdziłam, że nie jest tak źle i coś jeszcze jednak zrobię. Kiedyś się wtedy Lili jeszcze tak raczkowało, bo nawet nie do końca istnieliśmy jeszcze.
Mhm.
Także o, to właśnie.
Byliśmy w fazie prenatalnej.
Tak.
Piór, układ papilarnych dróg, łańcuch mokotów.
W takim razie dziękujemy bardzo serdecznie, troszeczkę sobie
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
poplotkowaliśmy, pogadaliśmy. Was, drodzy widzowie, zapraszamy do zapoznania się z materiałem Lilly Hates Roses, z materiałem naszego. Zapraszamy na wideo sesję Vintage Sessions. No i przed Państwem Radosław Stefański, Lilly Hates Roses.
I Mikołaj Gwozda.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dzięki, chłopak.
Dziękujemy.
A Popek jest ekstra w ogóle, jestem fanem.
Popek.
Dzięki.
Nie ma sprawy, polecam.
Dziękujemy.
Catch this wave and keep it. Follow it across the sea. Let these moments learn to be eternal, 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 eternal. Putting up fear is just fight again. Starting a fierce battle, it's not the way. Let yourself be changed is all you need. Then every step brings something to believe. Putting up fear is just fight again. Starting a fierce battle, it's not the way. Let yourself be changed.